Dzień dobry, nazywam się Joanna Grela. Dzisiaj chcę się z Wami podzielić radością, jaką jest ukazanie się w przedsprzedaży mojej drugiej książki, którą napisałam wspólnie z Rafałem Szewczakiem i Michałem Bloch, książki Coaching zespołowy. Nasza pierwsza książka to Coaching grupowy. Wspólnie z wydawnictwem One Press ta książka się ukazała teraz w przedsprzedaży. Także w komentarzu do tego filmu zostawię Wam link, który będzie Was na tą stronę tutaj kierował. I możecie tu pięknie sobie już dodać do koszyka wersję taką papierową albo e-booka. Wydawnictwu chcę też bardzo podziękować za współpracę, bo była ona taka przyjemna, bardzo profesjonalna, także jestem też pod wrażeniem. Nasz podręcznik, też nasza książka to jest taki przewodnik dla liderów, trenerów, konsultantów i nauczycieli. Wierzymy, że ta książka może wspierać Waszą codzienną pracę z zespołami. Może Wam pomagać te zespoły budować, rozwiązywać pojawiające się w nich trudności, konflikty i też wspierać budowanie takiego zespołu, który jest zgrany, oparty na wartościach i też efektywny. Ta książka, chcę dzisiaj Wam powiedzieć, z jakich składa się części, co jest, co znajdziecie w środku. Części tej książki, jak tutaj widzicie, w spisie treści jest pięć. Pierwsza to jest taki bardzo solidny opis w ogóle, czym jest coaching zespołowy, jako metoda wspierania zespołów, jaka jest jego istota, czym ona się odróżnia od innych metod rozwojowych i jakie kompetencje rozwija w sobie, powinien rozwijać w sobie coach zespołowy. To jest naprawdę kawał wiedzy, bo tych stron, jak tu widzicie, dopiero druga część to jest sześćdziesiąta trzecia strona. Kawał wiedzy, która mamy poczucie, że będzie służyła osobom, które nie mają nic z coachingiem do czynienia, także czujemy, że to jest taki solidny fundament, który pozwoli Wam i ułatwi, pozwoli Wam zrozumieć tą metodę i ułatwi czytanie kolejnych części. W drugiej zaś znajdziecie bardzo szczegółowo, krok po kroku wytłumaczone, jak przebiega proces coachingu zespołowego. Czyli co my robimy na początku procesu, w jakiej strukturze pracujemy, co robimy na sesji, która przygotowuje zespół do w ogóle coachingu, na pierwszej sesji, na takiej, która jest diagnostyczna, jak ten proces domykamy. Wszystko tutaj macie wytłumaczone bardzo konkretnie, krok po kroku. Część trzecia zaś to modele, techniki i narzędzia, które można wykorzystywać, gdy pracuje się z zespołami. Wierzymy, że z tych modeli mogą skorzystać nie tylko właśnie coachowie, czy osoby, czy trenerzy, ale też osoby, które po prostu mają swój zespół. Możecie otworzyć jeden z tych rozdziałów, przeczytać i tą metodę zastosować w swoim zespole. Możecie na przykład zastosować warsztat wartości, możecie zobaczyć, jak wprowadzać psychoedukację do waszych zespołów, jak zrobić analizę pola sił, jakie ćwiczenia są dobre, takie ćwiczenia interakcyjne, które chcemy zapraszać, kiedy budujemy nasz zespół.
I wiele, wiele innych metod, wszystkie sprawdzone, przetestowane na żywych <laughs> zespołach i, i naprawdę skuteczne. Czwarta część to superwizja. My jesteśmy też superwizorami, wspieramy innych coachów w rozwoju i tutaj poświęciliśmy też kawałek tej książki na tą wiedzę, jak coach zespołowy, czyli osoba, która wybierze już tą drogę jako swój zawód, jak może się rozwijać i na co zwracać uwagę, kiedy poddaje się superwizji. Ostatnia część, tak jak i w pierwszej naszej książce, tak i w tej, to są przykłady z życia wzięte, przykłady procesów coachingu zespołowego. Opisujemy tam krok po kroku, kto przeżył z nami coaching zespołowy, jak on przebiegał i też na jakie napotkaliśmy niespodzianki i jak sobie z nimi poradziliśmy. W książce oczywiście też znajdziecie spis tabel, arkuszy i ćwiczeń i literaturę, także też potężną dawkę wiedzy dodatkowej, która pozwoli Wam rozwijać się w roli coacha zespołowego. Także zapraszam Was serdecznie do zamawiania, będzie mi bardzo miło. Dziękuję też wszystkim osobom, które nas wspierały w pisaniu tej książki. Mamy, jak tutaj widzicie na tylnej okładce, mamy patronat największych też organizacji, które zrzeszają coachów. Też tutaj um, mamy takich patronów medialnych um, wspaniałych, więc dziękuję wszystkim, którzy wspierali nas w tworzeniu tej książki. A Wam, kochani czytelnicy, życzę przyjemnej lektury i nie mogę się doczekać też na Wasze wiadomości, jak już po tym dwunastego maja książka dotrze do Was i będziecie mogli ją po prostu przeczytać. Także zachęcam, dzielcie się też tym i piszcie, co o książce myślicie, jak już ją przeczytacie. Także dziękuję bardzo za, za to nasze spotkanie tutaj i pozostańmy w kontakcie.